Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj podczas spotkania chcielibyśmy wspólnie z Państwem podsumować stan bezpieczeństwa na terenie Łomży i powiatu łomżyńskiego w roku 2014. Na terenie działania Komendy Miejskiej Policji w Łomży odnotowaliśmy spadek ogólnej przestępczości. Blisko 55 przestępstw mniej miało miejsce w tamtym roku niż w roku 2013 przy jednoczesnym wzroście wykrywalności, która ukształtowała się na poziomie 65, ponad 65%. To jest bardzo zadowalające, mnie to bardzo cieszy. Przy tej okazji bardzo dziękuję wszystkim policjantom, którzy tak dobre wyniki wypracowali w roku poprzednim. Jest to sprawa bardzo poważna od kilku lat. Przede wszystkim działania policji tutaj są ukierunkowane na jak najszersze rozpowszechnianie tego typu informacji, na to, aby wszystkie osoby, do których wykonywane są telefony z próbą oszukania ich, z próbą wyłudzenia pieniążków, aby zachowały maksymalną czujność, skontaktowały się z tymi osobami bliskimi, na których sprawcy się powołują i zweryfikowali te informacje w tym celu, aby uniknąć przekazywania pieniążków i nie dać się oszukać metodą na tak zwanego wnuczka. Jest to problem ogólnopolski, również i terenu naszego działania. Tego typu zdarzenia mają miejsce. Na terenie działania Komendy w Łomży nie było takich przypadków, ale przy tej okazji chciałbym wszystkich bardzo mocno uczulić na fakt taki, że sprawcy próbują podszywać się pod policjantów. My nigdy nie będziemy telefonicznie kontaktowali się z różnymi osobami, namawiali do tego, aby przekazać pieniądze innej osobie. Jeżeli ktokolwiek do Państwa zwróci się z taką informacją, bardzo prosimy o wykonanie telefonu do dyżurnego policji. My każdą taką informację zweryfikujemy i sprawdzimy. Zacznę od tego, że nie jest źle. W kwietniu, kiedy rozpoczynałem pracę w komendzie, mieliśmy 16 wakatów, później ta liczba wahała się około 18. W chwili obecnej mamy 10 wakatów. Nie jest to najgorszy stan. Cieszę się z tego, że ta sytuacja ulega poprawie. Mówię tutaj oczywiście o etatach policyjnych, jeżeli chodzi o pracowników cywilnych, nie mamy żadnego wakatu, także ta sytuacja wygląda coraz lepiej, z czego się bardzo cieszę. Oczywiście, że chciałbym, żeby policjantów było jeszcze więcej. Tutaj bardzo mocno wspomaga nas miasto, przekazując pieniążki na służby ponadnormatywne, których grubo ponad 600 realizujemy z pieniędzy przekazywanych przez miasto. Również wspomaga nas Wydział Konwojowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Także przyjeżdżają do nas policjanci z Oddziału Prewencji Policji w Białymstoku. Kilka razy w roku ubiegłym wspomagali nasze działania.
W tamtym roku czas reakcji w terenie miejskim to był 7 minut i 6 sekund. W roku 2014 osiągnęliśmy czas 6 minut 57 sekund. Przypomnę, że jest to czas średni. Jeżeli chodzi o około 11 tysięcy interwencji, to 75%, tak mniej więcej 75% to są interwencje na terenie miasta Łomży, pozostałe to są interwencje w terenie tak zwanym wiejskim, czyli poza Łomżą. W roku 2013 w terenie wiejskim czas reakcji wynosił 16 minut i 7 sekund, a w roku 2014 15 minut 39 sekund, czyli te czasy ulegają poprawie. To między innymi efekt większego zatrudnienia, to również efekt przereorganizowania troszeczkę sposobu dyslokacji służby, między innymi na posterunkach, to również efekt tego, że więcej policjantów zostało skierowanych do służby zewnętrznej tak zwanej. Blisko 300 służb więcej zrealizowaliśmy w roku poprzednim. W chwili obecnej, tak jak Państwo wiecie, mamy duży problem, jeżeli chodzi o kradzieże z włamaniem, pomimo tego, że takich zdarzeń w roku poprzednim było mniej niż w roku 2013, ale w chwili obecnej mamy te zdarzenia na terenie działania całej komendy. Oczywiście odnosimy też pewne sukcesy, jeżeli chodzi o zwalczanie tejże kategorii. Tylko podczas ostatniego weekendu 5 sprawców kradzieży z włamaniem zostało zatrzymanych przez policjantów Komendy Miejskiej w Łomży i przy tej okazji bardzo, bardzo chcę zaapelować i podziękować, bo już takie przypadki mieliśmy sąsiedzkiej czujności, czyli osoby, które informują nas o podejrzanym zachowaniu osób w rejonie posesji, w rejonie różnych firm, na terenie placów budowy. My wszystkie takie sygnały sprawdzamy i już mamy tego pierwsze efekty. Tutaj między innymi mówię o tych przypadkach zatrzymań. Także kradzież z włamaniem na pewno, kradzieże to jest również problem, nad którym my się pochylamy, ale tak jak powiedziałem, podsumowując cały poprzedni rok, ogólnie odnotowaliśmy spadek przestępczości, także w tych 7 najbardziej uciążliwych kategoriach. W tym aspekcie odnotowaliśmy wzrosty, co jest dobre, ponieważ tutaj inaczej się oblicza efektywność naszej pracy. Mamy wzrost, tam z tyłu za Państwem został wyświetlony slajd, czyli dynamika na poziomie 108,5% w postępowaniach wszczętych. Świadczy o tym, że więcej takich przestępstw my wykrywamy z bardzo dobrą skutecznością, jeżeli chodzi o wykrywalność. W chwili obecnej my podsumujemy, nie mam jeszcze takich danych liczbowych, którymi mógłbym się podzielić, ale ferie były, już tak mogę ogólnie stwierdzić, że były bezpieczne na terenie działania Łomży.
Jakieś poważniejsze incydenty, wydarzenia?
Nie, nie mieliśmy poważniejszych zdarzeń, ale zdarzało nam się w tym okresie, nie mówię tutaj, że w stosunku do dzieci, ale do osób dorosłych interweniować. Na przykład ujawnialiśmy przypadki, gdzie ktoś wcale nie na zbyt grubym lodzie próbował łowić ryby. Podchodzimy do tego zawsze bardzo stanowczo, bo tutaj chodzi o życie ludzkie. Także między innymi takie przypadki podczas tych ferii miały miejsce. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dzieci, nie odnotowaliśmy żadnych zdarzeń negatywnych.
Jeżeli ktoś jechał na jakieś kolonie bądź jakiś obóz zimowy, to rozumiem, że wzywana policja po latach?
Tak było, może oddam głos na chwilę panu naczelnikowi.
Tak, oczywiście wtedy, kiedy były zgłaszane, kontrolowaliśmy autokary, sprawdzaliśmy stan przewożenia tej młodzieży. No nie było dużo tych kontroli w okresie w całych ferii, czyli tych 2 tygodni, a praktycznie to były te pierwsze 3 dni. Skontrolowaliśmy zaledwie 5 autokarów. Jeden autokar został skontrolowany przez Inspekcję Transportu Drogowego. Nie stwierdziliśmy żadnych uchybień. Młodzież dojechała szczęśliwie, nie odnotowaliśmy żadnych zdarzeń dotyczących przewozu dzieci. Policjanci cały czas prowadzą kontrolę kierowców, w zależności od tego, czy te pojazdy będą prawnie dopuszczone do ruchu bądź nie. I od tego będzie uzależnione, czy będziemy podejmować jakieś działania w tym kierunku. No, nie jest to dobre z punktu widzenia policjantów ruchu drogowego. Mieliśmy już jedno zdarzenie właśnie z udziałem pojazdu, który był wyposażony w kierownicę z prawej strony. Dla nas, policjantów ruchu drogowego, nie jest to dobre rozwiązanie, no niemniej jednak musimy się stosować do wytycznych ogólnokrajowych. No i oczywiście takie pojazdy również będziemy kontrolowali na ogólnych zasadach. No oczywiście, jeżeli bierzemy z punktu widzenia ilości zdarzeń, no to te, na których jest największy ruch, czyli w dalszym ciągu najbardziej ruchliwą trasą jest trasa 61. No i drugą taką trasą jest oczywiście trasa 63. No i jeżeli bierzemy dane statystyczne, to możemy powiedzieć, że niewielki wzrost zdarzeń odnotowaliśmy na trasie 645, ale to z tego powodu, że ta trasa w zeszłym roku była większość roku w naprawie, także ruch na tej drodze odbywał się znikomy, a obecnie to trasa została całkowicie oddana, no i odnotowaliśmy troszeczkę więcej zdarzeń niż w roku ubiegłym. Odblaski weszły z dniem 1 września, więc nie są to dane od początku roku. Trudno na razie porównywać na przykład miesiąc styczeń do roku ubiegłego, bo wtedy jeszcze nie było takiego obowiązku. No niemniej jednak policjanci cały czas prowadzą działania profilaktyczne ukierunkowane na bezpieczeństwo osób pieszych. No tak jak pan redaktor zauważył, przestaliśmy pouczać, a zaczęliśmy już stosować sankcje karne, czy w postaci mandatów karnych bądź wniosków o ukaranie. No, czekamy na rezultaty tego. Dopiero będziemy mogli podsumować, mówię, po okresie, kiedy zamknie się cały rok. Tak.
Czy dużym problemem jest to, że kierowcy jeżdżą bez uprawnień do kierowania samochodami, to znaczy stracili prawo jazdy, a mimo Wszystko jeżdżą.
Nie jest to duży problem. Takich kierujących w ciągu roku ujawniliśmy około 12-13. No niewątpliwie jest to problem, no bo jak widzimy, że takie przypadki się zdarzają.
Ale to nie jest jakieś takie...
Nie jest to jakieś nagminne, no jest to sporadyczne, no niemniej jednak ujawniamy.
A to jest wzrost tych ludzi? Podobno mają problemy ze zdawaniem kolejny raz egzaminu na prawo jazdy.
Nie zauważyliśmy, aby to był jakiś wzrost. No mówię, tych przypadków nie było dużo, więc też trudno mówić o jakimś tam większym wzroście. Zdarzało się, że no nie, oczywiście nie było takich przypadków dużo, ale zdarzają się tacy kierujący, którzy takie wykroczenie popełniają. No sami doskonale wiemy, że prędkość cały czas jest no, tą przyczyną zdarzeń drogowych największą. Oczywiście w rozumieniu tej prędkości niedostosowanej do warunków ruchu drogowego, niekoniecznie przekraczające przepisy prawne, no niemniej jednak cały czas jako numer jeden przyczyna zdarzeń drogowych to jest prędkość, prędkość, prędkość. Dlatego tych najbardziej łamiących tego typu przepisy ruchu drogowego no trzeba w jakiś sposób bardziej radykalny sankcjonować niż dotychczas.
W zeszłym roku policja dostała nowy samochód Volkswagena, tak?
Tak, dostała. Volkswagen służy, codziennie jeździ, no jeździ praktycznie tyle, ile może, wykorzystujemy go optymalnie, no i można powiedzieć, że ujawnia wykroczenia tych najbardziej łamiących przepisy, tych piratów drogowych w cudzysłowie.
Jakieś sukcesy większe, jeżeli chodzi o...
Sukcesy, no mogę powiedzieć tak, że średnio miesięcznie ten samochód, znaczy policjanci jeżdżący tym samochodem ujawniają ponad 500 wykroczeń, przynosząc mandaty karne miesięcznie wynoszą ponad 100 tysięcy złotych. Także no do budżetu państwa wpływają pieniądze w takiej wysokości.
Ale to nie jest jedyny samochód, jaki w tamtym roku
Tak,
Tak, ale
dostaliśmy.
mówimy tylko...
właśnie jaki to jest obszar, jeżeli te samochody patrolują tutaj, proszę przypomnieć.
No, obszar jest całego powiatu łomżyńskiego. Oczywiście ten pojazd no, służbę pełni głównie na tych głównych ciągach komunikacyjnych, czyli trasa 61, 63, 64, drogi wojewódzkie 668, 645, no jak również na terenie miasta Łomży. No ale to też nie oznacza, że tego pojazdu nie spotkamy na innych drogach. To mówię przeważnie, no, gdyż tam jest najbardziej potrzebny, ale również pełni służbę na innych drogach.
A pan wspominał też, że są inne samochody, jeszcze czym dysponujecie oprócz tego Volkswagena?
No oprócz tego Policja Ruchu Drogowego wyposażona jest w radiowóz oznakowany z wideorejestratorem Alfa Romeo, 5 pojazdów oznakowanych marki Kia Ceed, no i 2 motocykle służbowe oraz ambulans pogotowia ruchu drogowego, czyli służącego do obsługi zdarzeń drogowych, jeden taki pojazd.
A z tyłu między innymi zdjęcie także nowego samochodu, który w tamtym roku otrzymaliśmy dzięki współfinansowaniu przez miasto Łomża, gminę Piątnica i gminę Łomża. Tym samochodem akurat poruszają się dzielnicowi.
No to na pewno rok 2015 i zmiana kodeksu postępowania karnego to jest przeogromne wyzwanie przed całym wymiarem sprawiedliwości, w tym także oczywiście przed policją. Również zmiana kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia. Tutaj też będą dość spore zmiany, które będą na pewno nas bardzo mocno obciążały. To są takie zmiany, które będą wymagały od nas dużo doskonalenia, które zresztą już trwa, ale i też bardzo dużego zaangażowania, jeżeli chodzi o nowe wyzwania. Jeżeli chodzi oczywiście o bezpieczeństwo, no to bardzo byśmy chcieli utrzymać dobre wyniki, które były w roku poprzednim, a w tych aspektach, gdzie się tylko da, byśmy chcieli je jeszcze poprawić. Oczywiście rok 2015 to również początek poprawy naszych warunków bytowych. Rozpocznie się remont tutaj w tym budynku, w którym się znajdujemy. Jest to jak zwykle na pewno duże przedsięwzięcie i też trudne dla nas, bo my tu będziemy w dalszym ciągu pracowali wtedy, kiedy będzie trwał remont, ale bardzo się cieszymy z tego, że taki remont się rozpocznie w tym roku.